Integracyjno-edukacyjne spacery po Wieluniu dla Polaków i Ukraińców zorganizowała organizacja społeczna Obywatelski Wieluń wraz z Fundacją Młodzi Propagują Sztukę. To idea mająca na celu poznanie miasta, do którego los rzucił naszych wschodnich sąsiadów po napaści Rosji na Ukrainę.
Tak się złożyło, że wielu obywateli Ukrainy skojarzył los z naszym miastem za sprawą przykrych wydarzeń wojennych. Siłą rzeczy ta wojna troszkę nam spowszedniała, nie budzi już takich emocji, natomiast chciałem powiedzieć, że osobom wrażliwym, których w tym mieście nie brakuje, cały czas ta wojna jest z tyłu głowy i wiemy, co się tam dzieje i też um, poprzez takie inicjatywy myślę, że chcemy wyrazić też pewną solidarność z mieszkańcami, z obywatelami Ukrainy.
Мгм. Е, Ще кілька слів е, для українців, які мешкають в цьому, адже е, Україна і українці мають велике значення для особисто цього міста, пов'язане з війною.
Ta tkanka miejska, czyli ulice, po których chodzimy dzisiaj, jakbyśmy spojrzeli na średniowieczny plan Wielunia, to jest w zasadzie taka sama y, siatka ulic dziś jak wtedy.
Ага. А ми знаходимося в самому центрі місця, міста Вілюня. Е, І якщо повернутися в середньовічні часи і розглянути е, план е, будови е, міста, то ми побачимо, що він точно такий самий, як і сьогодні, то- тобто так само розташовані вулиці, як і е, в часи середньовіччя.
Pierwsza wzmianka o Wieluniu jako mieście to rok tysiąc dwieście osiemdziesiąty trzeci. Niestety nie mamy dokumentu lokacyjnego tak zwanego. Mało tego, dokument, z którego czerpiemy wiedzę o Wieluniu, okazuje się, że jest falsyfikatem, ale falsyfikatem z epoki, czyli ktoś po prostu sfałszował jakiś dokument, ale dzięki niemu, ponieważ jest to dokument trzynastowieczny, wiemy, że właśnie w tysiąc dwieście osiemdziesiątym trzecim roku Wieluń już na pewno był miastem, czyli posiadał prawa miejskie.
Spacer po zabytkowym centrum Wielunia rozpoczął się pod dawnym zamkiem, czyli budynkiem starostwa powiatowego. Następnie ścieżki wiodły między innymi pod ratusz, mury obronne i basztę męczarnię.
Brama krakowska, która była bramą wjazdową, czyli w zasadzie na przestrzał wjeżdżało się do miasta właśnie od tej strony.
Мгм. Е, Цей будинок до половини дев'ятнадцятого століття не був такий, як ви його зараз бачите. Ем, Бо е, та верхня частина, яку ви можете побачити, це колись була брама е, Краковська, ратуша, тобто в'їзд до міста, до, с- до самого міста.
Ona oczywiście przez wieki zmieniała swój wygląd, dlatego że początkowo była jedynie taką prostokątną bramą z bronami, które, do których prowadził most zwodzony. Całe miasto otoczone było murami obronnymi. Za chwilkę przejdziemy sobie pod ich najdłuższy fragment i te mury dochodziły w zasadzie do bramy. Stoimy w miejscu, które doskonale pokazuje, jak mury miejskie, których najdłuższy fragment tutaj się zachował, dochodziły właśnie do bramy wjazdowej, czyli było to jedyne miejsce, którym można było wjechać do Wielunia. Drugie znajdowało się dokładnie po przeciwległej stronie miasta i była to brama kaliska. Wiek czternasty, kiedy otaczano miasto murami, one miały wtedy około półtora kilometra długości, były tylko dwie bramy wjazdowe.
Угу. Угу. Зараз ми стоїмо перед муром, який був прибудований вплотну до брами місцевої, через яку тільки можна було потрапити до міста. Це чотирнадцятий вік. На, на, наступна брама, це виїзд з міста, була на протилежній стороні місця, і вона мала назву Брама, Брама Каліська.
Brama kaliska, bo w kierunku Kalisza.
І це два тільки місця, через які можна було потрапити до, до міста.
Oprócz najstarszych dziejów Wielunia uczestnicy spaceru poznali także tragiczną historię bombardowania miasta pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Niespodzianką dla uczestników były zestawy produktów lokalnych, które pozwolą im poznać smaki regionu i wyroby okolicznych firm. Przechadzka z przewodnikiem i tłumaczem odbyła się w ramach projektu Poznajemy Wieluń dofinansowanego z budżetu powiatu wieluńskiego. Na kolejny spacer po Wieluniu organizatorzy zapraszają w najbliższą niedzielę osiemnastego września o dziesiątej.